Ale ładny ten dom. Norel jest piękny, cudowny. Jupi, mam nowy pokój, jej! Jejku, Maja, nie skacz tak. Dobra, no to wchodzimy do środka. Dobra, tu jest przedpokój, ładny, ładny jest, prawda? Norel, ładny, ładny, cudowny. No, może być ładny. Dobra, chodźmy dalej. Dobra, tu jest kuchnia, ale mamy wielką lodówkę. Dużo jedzenia się tu zmieści. Dobra, tu mamy jadalnię. Dobra, i tu mamy salon. Jupi, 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 ale fajna. Jejku, nie skacz tak, bo zaraz to zniszczysz. Dobra, kolejne piętro i tu jest łazienka. Jejku, ale ładna łazienka. No dobra, chodźmy dalej. Dobra, tu jest pokój Olka. I dobra, weźcie Maję. Jejku, ale super pokój. Dobra, ja już tu zostaję, ja już nigdzie nie idę. No dobra. Idę spać. Dobra, a tu jest twój pokój. Jeju, ale fajny, jupi, jupi. Ej, dobra, nie skacz, tak, bo połamiesz to łóżko. Dobra, ja tu zostaję. I tu jest nasza sypialnia. Jejku, ale ładna ta sypialnia. No, śliczna. Dobra, to ja idę do swojego pokoju. Dobra, Matko, dobra. Ej, wynocha mi stąd. No, dobra, jejku, już idę. Okej, lecę do mojego pokoju. Dobra, jestem już w moim pokoju. Okej. Jejku, ale ładny. Ej, dobra, piękny jest, okej. Nareszcie nie mam pokoju z tymi kaszojarami, okej. No dobra. Tu jest biurko. No dobra, nie mam żadnych ubrań, muszę sobie jakieś ubrania kupić. Idę się zapytać mamy, czy mogę. Oby się zgodziła. Ej, mamo, tak? Mogę sobie kupić jakieś ubrania? No dobra, jedź. Jej, dobra. To jadę sobie kupić jakieś ubrania. Nie wiem, najpierw chyba pojadę na pocztę. Dobra, jestem już na poczcie, teraz tak. Tu pewnie jest mnóstwo fajnych orany. Okej. Ej, co mi się stało? Dobra. <laughs> Okej, no dobra. No dobra, to ja sobie wezmę to pudło i jadę gdzieś do jakiejś galerii. Dobra, jednak coś tu znalazłam. Dobra, mam tu jakieś ubrania. Okej, dobra, już się wystraszyłam, że nic nie mam. Okej. Mam jakieś takie coś, ja to przymierzę sobie. Nie wiem, dobra, wezmę sobie, bo chcę mieć jak najwięcej ubrań, żeby mi tam zazdrościli w tym domu. Dobra. To jest też takie coś, okej. Ej, to też sobie wezmę, będą mi zazdrościć takiego czegoś.
Dobra, tu co jest? Tu jest... Aha, tu mam jakąś torbę. Dobra. Okej. Tu jakieś rzeczy mamy. O, tu jakaś widziałam coś fajnego. Oj, dobra, ja to sobie biorę. To myślę, że mogę zostawić. To też zostawię, nie biorę dla tego małego kaszojada. No dobra. I czekajcie, czekajcie, czekajcie. Tu coś było fajnego chyba, a jednak nie. Dobra, szukam kolejnych ubrań. Tu musi być coś ładnego. Co to jest? To matko, dobra. Wiem, że tu była taka jakaś fajna piżama w takie banany. Nie wiem, czy ona tu nadal jest. Oby była. Okej. Chyba jej nie ma. Ej, ale czekajcie, bo to tak wszystko omijam ja. Nie, dobra. I tu mamy Wednesday. Ja to sobie wezmę w sumie. To jest takie coś. Dobra, wezmę, to nie jest jakieś mega ładne, ale to wezmę. Dobra. Chyba tu nie ma mojej ulubionej piżamy, banany, ale trudno. O matko, jejku, ile tego tu wolnego jest, o rany. Ej, dobra, o rany, o rany. Ej, dobra, <laughs> nie wiem, co tu się stało. Wcześniej tak nie miałam, ale no. Wezmę sobie jeszcze taką maseczkę. Ładna jest, ładna, dobra, wezmę ją. I wiem, że tu były jeszcze takie szlafroki, takie czarne jakieś i jeszcze jakaś maseczka była, także ja to sobie znajdę gdzieś, nie wiem, gdzie to było. O, mam, okej. Bo mi się wszystko zmieściło, dobra. Dobra, myślę, że możemy jechać dalej do następnego sklepu. Jestem w tym sklepie, ale tu chyba nic takiego fajnego za bardzo nie znajdę. Dobra, to sobie poprzymierzam coś. Dobra, wezmę to. Tam, no tego nie biorę. Tutaj, przepraszam za bałagan, który robię, no ale wie pani, przeprowadzka, no dobra. O Marko, dobra. Tu są jakieś sukienki, nie wiem, no. Dobra, wezmę to. Chcę mieć ogólnie jak najwięcej ubrań. I tu też sobie wezmę. <laughs> Okej. To również wezmę. Tu mam taką samą jak ta różowa, tylko że zielona. No i ciebie również wezmę. Tu jest taka. Nie wiem, nie. Tej, słuchajcie, nie biorę. Może kiedyś po nią wrócę, ale no, dobra. Wykupiłam cały sklep. Dobra, lecimy do następnego sklepu. Jestem w kolejnym sklepie, jest to ta wielka galeria, no dobra. Okej.
Tutaj chyba nawet nie będę przymierzać, bo już wiele razy przymierzałam te rzeczy tutaj. Także tu chyba biorę ogólnie te wiele rzeczy stąd biorę. Nie wiem, i to jest dla dziewczyn czy dla chłopaków, ale chyba wezmę to w razie <laughs> czego. Ej, nie, dobra, to jest brzydkie. Nie, dobra, nie biorę tego. To co to? Nie, <laughs> tego też nie biorę. Dobra. No zobaczcie, dobra. Okej. Biorę tą sukienkę. Biorę to coś. Oraz biorę to coś, okej. Matko, ile tych ubrań mi się tu nazbierało. Także myślę, że z ubrań mam wszystko chyba. Dobra, jeszcze sobie pójdę do spa na szybko, dobra. Lecimy do spa. Trzeba się przebrać. Dobra, tego już nie będę brała, ale okej. Zrobimy sobie tak. Jakieś takie ładne spa trzeba sobie zrobić. Dobra. Jakiś fajny lakier czy paznokci. Mama mnie zabije, ale trudno. Dobra, sobie wypijemy takie coś. Okej. Jeszcze tak się popsikamy takim czymś. Okej. I jestem gotowa. Dobra, gdzie moje ubrania? Tu są moje ubrania, dobra. Biorę moje pudło z moimi ubraniami i już wracam do domu. Dobra, jestem już w swoim pokoju, gdzie ja jestem, o matko. Dobra, i czas się tutaj <laughs> rozpakować do tej wielkiej... Ej, to tak działa? I to ja nie wiedziałam. Dobra, czas się rozpakować do tej wielkiej szafy. No dobra. Tu pójdą wiele rzeczy, pójdzie. Będę miała naprawdę mnóstwo ubrań, słuchajcie. Okej. Ej, serio nie sądziłam, że... Oj, <laughs> że tego się tutaj tyle nazbierało, naprawdę. Dobra. I tu pójdą takie jakieś, wiecie, takie jakieś maseczki i tak dalej. No dobra. Ej, dobra. Ej, nie jest tego jakoś tak dużo, serio. Myślałam, że jest tego więcej, ale okej. No dobra. Że sobie coś tutaj porobię w moim... Ej, a to też mogę tu schować? Chyba mogę, no dobra. Ja sobie coś tutaj porobię przy moim nowym komputerze i nie wiem. Coś sobie tu poszukam. No dobra, to ja pójdę może na jakieś zakupy, kupić jakieś jedzenie. No dobra, idę. Dobra, jestem już na zakupach i wezmę sobie tą oto torbę, dobra. Trzeba kupić mnóstwo jedzenia. Dobra. To sobie ją tu położę, będę pakowała chleb jakiś, jakieś tam bagietki. O, mam pieniądze. Dobra, to ja sobie tu wezmę, bo ja nie wiedziałam swoich. Dobra. Jakiegoś ziemniaka wezmę, pomidora, sałatę, pomarańcze, marchewkę. Płatki wezmę, pizzę wezmę.
Aha. Makaron wezmę. Dżem wezmę. Chipsy wezmę. O nie. <laughs> Okej. Dobra, to są słabe zakupy. Dobra, biorę kolejną torbę. Matko. No wzięłam chipsy i teraz tak, wezmę to coś wezmę, rybę wezmę. Teraz oczywiście coś do picia, takie coś wezmę. To jajka wezmę. O matko, o rany, o rany, dobra. Jajka się tu chyba nie zmieszczą, no dobra. Ale tak czy siak je wezmę, będę je jakoś trzymała na głowie, nie wiem, jak ja sobie poradzę, no dobra. Nie wiem, to wezmę to coś. I tu dalej już raczej nic nie ma. Także to chyba tyle, jeśli chodzi o te zakupy, no dobra. Okej, to jadę tutaj zapłacić pani. Dobra, zapłaciłam jej. Rany, dobra. Dobra, wezmę te torby i nie wiem, ktoś mi może pomoże z tymi jajkami. Dobra, jestem już w domu, w tej oto pięknej kuchni nowej, no dobra. Teraz rozpakować to jedzenie, okej. To tam, tutaj. Ta lodówka jest teraz tak wielka, że tutaj normalnie wszystko się zmieści. Dobra, chleb nawet też tutaj dam. Płatki jakieś, to tutaj dam. To tutaj dam, to dam też tutaj, to też dam tutaj, to też tutaj dam, to też tutaj, to też tutaj dam. Okej, to już torba rozpakowana, jest wolna. Też jakieś picie dam. Ryba. O matko, rany, coś się dzieje. To i to dam tu. I dobra, i rozpakowana jestem. To tutaj, to też dam tutaj. Ej, dobra, jakoś myślałam, że więcej tego jedzenia kupiłam. Dobra, to byłoby chyba na tyle. Ja się z wami żegnam i papa, widzimy się, myślę, że już jutro w kolejnym odcinku na moim, właśnie na tym kanale. Pa, pa.